Program Camera Ready. Protokół metamorfozy Camera Ready pomógł już ponad stu osobom osiągnąć perfekcyjną formę przed kamerą i przejść do pełnej gotowości scenicznej, pewności siebie i przewagi konkurencyjnej w branży. Komu pomagam? Pomagam kobietom pracującym przed kamerą. To jest prezenterkom, aktorkom, modelkom i influencerkom, które chcą wejść na wyższy poziom kariery poprzez transformację sylwetki, energii i zdrowia dzięki systemowi Camera Ready w zaledwie sto dni. W jaki sposób pomagam? Tworzę spersonalizowane protokoły metamorfozy, które zakładają i biorą pod uwagę Twój chaotyczny grafik zamiast z nim walczyć. Dzięki elastycznym planom oraz indywidualnemu wsparciu daję Ci kontrolę nad formą i zdrowiem. Oto kilka przykładów osób, które osiągnęły formę i rozwinęły karierę dzięki protokołowi metamorfozy. Natalia, od braku planu treningowego do złota na Mistrzostwach Polski i srebra na świecie w bikini fitness w niecały rok współpracy. Ponad dwanaście centymetrów w pasie i nauczyła się podciągać pomimo pracy na nocnych zmianach i to wszystko w zaledwie dwanaście miesięcy. I wreszcie Kuba, który zbudował cztery kilo mięśni i pozbył się problemów jelitowych w zaledwie dwa miesiące. Masz? Otrzymasz plan treningowy dopasowany do Twojego grafiku i możliwości, plan suplementacyjny dopasowany do stanu zdrowia, plan dietetyczny dopasowany do Twoich celów, a to wszystko w wygodnym dostępie do całości w jednej aplikacji. Mamy stały kontakt przez dedykowany kanał w aplikacji. Zapewniam Ci analizę badań krwi, analizę nawyków żywieniowych, stylu życia oraz Twoich raportów i bieżące zmiany, a także spotkanie jeden na jeden definiujące Twój cel i datę, w którą chcemy go osiągnąć. Mamy prywatny kanał w aplikacji z nielimitowanym wsparciem jeden na jeden, indywidualny panel klienta w dedykowanej aplikacji, no i raporty z modyfikacjami i dalszymi zaleceniami. A co jeśli nie masz czasu, grafik zdjęciowy jest chaotyczny? Plan jest fazowy i modularny. Ja na bieżąco dostosowuję obciążenie do Twojego planu dnia, więc nie tracisz tempa ani efektów. Dlaczego? Dlatego żaden uniwersalny plan nie jest w stanie uwzględnić rytmu Twojego życia i wymagań Twojej branży. Program Camera Ready to w pełni spersonalizowany proces, w którym każdy element, od treningu, przez odżywianie, po regenerację i suplementację, jest dopasowany do Twojego grafiku, stylu pracy i, i kondycji zdrowotnej. Nie chodzi tylko o wygląd. Chodzi o to, by Twoje ciało, energia i zdrowie wspierały Twoją karierę, a nie ją ograniczały. Dlatego efektem tej pracy nie jest tylko metamorfoza sylwetki, ale też większa pewność siebie, stabilna forma i gotowość na nowe projekty, role i współpracę. To właśnie ten poziom dopasowania sprawia, że Camera Ready jest usługą premium, bo inwestujesz nie w plan, ale w system, który realnie pracuje na Twój wizerunek, zdrowie i zawodowy rozwój.
Powiesz, już próbowałem wielu trenerów, mam za sobą kilku trenerów, dietetyków, efekty nigdy nie były tak spektakularne, jakich wymaga ode mnie branża. Otóż to nie jest standardowy trening. To jest protokół metamorfozy pod wymogi kamery. Celujemy w konkretny time frame, dzięki temu dajemy Ci przewagę, której nie oferują inni trenerzy. Czy online naprawdę działa? To opieka high touch, jeden na jeden, wideoczeki, dedykowany kanał aplikacji, korekty w czasie rzeczywistym, plus ćwiczenia, suplementacja, żywienie. Wszystko zaprojektowane pod Twoje warunki. Efekty mierzymy co tydzień na fotopomiarach. No a jeśli nie będziesz zadowolony, zadowolona z efektu, czy jest gwarancja? Nie ma gwarancji, bo to jest współpraca. Efekty zależą od Ciebie. Ja gwarantuję zapewnić Ci wszystko, czego potrzebujesz, aby je osiągnąć. Ty nie gwarantujesz mi, że będziesz się trzymać planu w stu procentach, więc ja nie daję stu procent gwarancji, że osiągniesz efekty. Pracujemy transparentnie na celach tygodniowych. Jeśli coś nie idzie zgodnie z planem, zmieniamy strategię od razu. Masz stały dostęp do mnie i jasne K P I postępów.